Jego przeciwnik pochodzi z Będzina. To bokser mający w swym dorobku 50 walk zawodowych, 26 lat doświadczenia. Trenował w Anglii od 2005 roku w klubie Jim Evans u Gypsy George'a Carmena razem z Billy Joe Saundersem. Posiada brązowy pas BJJ. Swoją przygodę z grapplingiem rozpoczynał u Przemka Mysiali w London Shoot Fighters. Obecnie trenuje pod okiem Macieja Poloka i Rafała Palickiego, a jest nim
Michał Bańbuła! Siema, siema. Zaczynamy zabawę. Jadę rozwieźć furę jedną moim pomocnikiem. Chcesz zarobić dzisiaj piątara?
Tak.
Piątkę tylko? 5 dyszek, powiedz tata. Piątkę mało to jest.
Albo 200.
Jedziemy. Ta, 200, 200 od razu, jak Hiszpan coś, 200.
200 za posyłek, wiesz?
Dwie stówki lepiej?
Jasne.
A ja ci dwie dyszki i...
Ej, no ale...
Dwie dyszki i jedzenie.
No ale w sumie Ej, no ale w sumie przecież jakieś dwie stówki to 200.
5 dyszek i jedzenie.
Więc tam mówić dwie stówki, jak można powiedzieć 200.
No ja wiem. No a można powiedzieć dwie stówki też.
Ale można powiedzieć to jest 200.
Nie? No tak, ale to jest to samo. Bo...
No właśnie tak.
Oj, ty mój mały wariacie.
Wariat.
Dostajesz 5 dyszek za tą robotę dzisiaj. 5 dyszek mogę ci dać.
Ale to jest już mało, za mało.
Bo jesteś mały, dostajesz
Ja bym wolał 10 euro.
10 euro niż 5 dyszek? No nie, chyba to jest to samo. Tak akurat wychodzi to samo, synku, nawet chyba 5 dyszek jest więcej. Weź 5 dyszek i mambę. Pasuje ci? Mam dla ciebie mambę.
5 dyszek i mambę, ale mambę już przecież mam.
No ja mam jeszcze jedną, to ci dam drugą.
A, dobra.
To umowa.
Tak, ale i tak będziesz musiał dać stówę.
Widziałeś, jak jadą? Tylko nie za nami, żeby nas skontrolować, tylko jadą za nami. Widzisz, patrz tam w lusterko, widzisz? To jest ten, jadą ci z tą łódką. Na Pogorie jadą, tam gdzie czasami chodzimy. Ciapek co pływa. Widzisz? To oni tam jadą i radiowóz. Jadą sobie na imprezkę, pewnie sobie grilla będą robić leniuchy i siedzieć. I jedni będą pływać, a sześciu będzie grilla robiło. Za nasze pieniądze. Jadę starą drogą na Częstochowę. Teraz już zrobili A1. <clears throat> No, dawniej się jeździło tędy i na Warszawę. Wszystko tędy, kurwa. Teraz jakiś spokój tu jest. Chociaż może spokój, bo jest sobota, no to. Co jest, gościu?
15 minut będziemy.
No.
10.
10, no to w końcu 15 czy 10, bo już tego nie wiem.
10, 10. Moment, co? My to zawieź. No i dobrze, nie?
Mhm.
Będziesz pomagał, tam muszę trafić do gościa do tyłu. Turu, tu, turu, tu. Widzisz, jak tam? Dobra, jest petarda. Chcesz ją podciągnąć trochę do przodu? Żeby te najazdy będą, najazdy zajdą. Dobra, jest luz, kurwa. Pokaż no się, ty majster. Wyglądasz jak z łodzi podwodnej. No, nieźle. Idę po kawę jeszcze, dobra? Tak, dwie paczki już zjadłeś, kupię ci trzecią i od razu zęby ci kupię nowe, chcesz? Może tam będą na przodzie, chociaż te przednie ci kupię. Staniesz zaraz strzała, to będziesz miał zęby. Mambę. Śmigam, małolacik ogarnięty. Dostałem w promocji mycie tapicerki. Możemy przyjechać i nam chłopak myje. Ma firmę. Co myje, wiesz? Samochody w środku.
A.
No. Dobra, śmigamy. Masz wodę? Masz, tak? No i petarda, synek. Ależ ty droga jest, chłopie, trzęsie się to jak. Jedziemy zostawić przyczepkę na bazie.
Aha.
Okej?
Dobra.
Będziesz może otworzyć bramy? Będziesz umiał? Nie będziesz umiał, chyba za ciężko.
Będę.
Wiesz, chyba za ciężko będzie.
Będę.
Będziesz umiał?
Chyba.
No to no dobra.
No to otwórz jak jest.
A, no to co będziesz umiał, czy mam otworzyć? Ty, daję ci 5 dyszek, chłopie. Na razie zarobisz 2 dyszki za towarzystwo. Może coś zarobisz w końcu. No.
Ej, ale my umówiliśmy się na 5.
5 dyszek. Ale masz robić, to ty nic nie robisz, tylko siedzisz i mi tu nogami po tym grzebiesz. No. Zaraz cię ja skasuję i będziesz mi płacił 5 dyszek za to, że cię wziąłem.
A ja cię skasuję za to, że... A chcesz coś kupić?
A co?
No kolę strzałową. No, że jak otworzysz to, to tam wyleci strzał.
Mówię ci strzał, ci zaraz dam strzała, to będziesz miał.
Ja ci też dam strzała, ale takiego z coli.
Zobaczysz.
Żebyś się poznał.
Wezmę cię zaraz, cię załatwię i wejdę ci za plecy i będę cię dusił. I będziesz prosił, będziesz prosił, będziesz mówił proszę, proszę i będziesz klepał.
A ja cię uduszę też.
Panie, proszę już przestać.
No to cię uderzę w głowę i będzie.
Tak chcesz? No, cię załatwię, to będziesz widział, gość.
Będzie po twojemu.
Cały dzień w robocie, kur. Parkuję to i muszę jechać, zapłacić za wodę. Zrobili mi wodę na działce. Już się leje. Jest dobrze, wam powiem. Wszystko robię za ciebie, gościu. Wszystko za ciebie robię. Mama jedzie z nami po... Teraz mama powiedziała, że jedzie z nami. Bo się tęskni za nami, powiedziała. Co ja jej zrobię? No jedziesz, no co ja jej zrobię? Dobra, muszę tutaj wjechać, okej. Zamówiłem smycze takie. Jestem, ale trochę... Okej, ale mogli trochę lepszą rozdzielczość dać, albo napisać, że jest słaba rozdzielczość i bym wysłał lepszą może. No ale ogólnie zrobili. Chłopaki mają, jak ich spotkacie, to wam zajadą. Mam wodę. Nieźle, co? Pasuje ci taka zabawa, widzę, synek.
Leć, leć! Ja nie żałuję!
Dobra, dawaj, zjeżdżaj. No. I rura na dół. Trzy.
Ej, rura! Rura, rura!
Idziemy do pana Sztokholma. Sztokholma. O rany boskie. Sztokholma.
Stop,
Nie Sztokholma, tylko Sztokholm. Takie miasto, Sztokholm. Tam jest centrum Pakistanu i Indii. Sztokholm. Kiedyś tam ludzie mieszkali.
Jak Sztokholm zamknął bramę, no to tatuaże mi pospadają, synku. O, otworzę, otwarte. Dobra. Sztokholm nie umie podłączać, to wiesz, nie wiadomo, czy to kurwa chyci, ty. Gdzieś to podłączył i widzisz, startnęło na tamtym. No włączę go ten. Czyż to ma ile akumulator?
Jest.
3 wolty?
Jest teraz.
Power. Widzisz? To jest taki przenośny akumulator. Jak tu nie działa, czy nie ma prądu, to to podpinasz, pstryk i działa. Sprytne, co? Kurwa, Zenek bez tego płacze, człowieku. Nie chcę w trasę mi wyjeżdżać.
Nie, to dojebane, to on tam jest synek wyposażony. Dobrze.
Dobra, a gdzie to ściągałeś? Nudziłeś się na pauzie i że się no.
Nie no.
Jak to się nazywa?
No, radar.
Fly Radar, tak?
No.
I co, bierzesz na niebo i ci pokazuje, gdzie latają? Co ty, kurwa?
Czy ogólnie masz, kurwa, jesteś i masz samoloty ten teraz w Polsce.
Aha.
Ale kurwa tego tu już nie ma, wiesz? Dawałeś normalnie aparat. Miałeś aparat, kurwa, pokazał ci samoloty.
Co ty gadasz?
No. Chociaż nie widziałeś ich, nie?
Cia.
No Frankfurt to kurwa to tak leciałem.
Ty, no jak to się ma do tego, kurwa, w Smoleńsku drzewo, kurwa, ścięło ten, a ty masz radar w telefonie?
Mówię, ja No.
Mi się to jakoś nie klei, chłopie, ty.
Jest kurwa to.
Muszę jeep chodzić na zapalony, kurde. Ty, bo góral będzie patrzył, dobra. To jego cacka. Zenek musi zmienione ma opony, musi sobie założyć. Powiedz mi tylko, synek, coś ty tu zbudował, chłopie. Co to jest twoje?
No chatka, co?
Pięknie. <laughs> O Boże, kochany. Siedzisz na tym, synek, będziesz brudny, kochany.
No.
No co ty oszalałeś? Co ty wiesz o wypadkach? Wiesz teraz, co się przytrafiło Hiszpanowi, człowieku?
Komu?
Hiszpanowi? Kurde, Matko Boska. Boli go lewy kręg i dwa dni leży u kumpla. Człowieku, nie może nawet telefonu podnieść.
Powiedział
Nie może telefonu nawet podnieść, chłopie. Rozumiesz? A na dodatek, na szczęście jest tam impreza sunrise'owa. Nie wiem, czy to ma coś związanego z tymi jego plecami, że tam utknął na 2 dni. Ale utknął człowieku samochodem, nie może jechać. Nie może nawet zadzwonić do mnie. To jest kurwa bolesne, ma nie? Powiem ci naprawdę, szkoda mi go, jak nie wiem,
Był teraz Sunrise.
siedzi tam w Belgii, kumpel był w Belgii na imprezie.
To był ten tu, no, Tomorrowland.
Tomorrowland może, nie wiem.
To i Sunrise był Zadbaj w Polsce, nie?
No nie wiem, tych narkomanów to jest narkomanów to ja znam tylko was, kurwa. Chłopie. Gdyby nie ten. Gdyby nie firma transportowa, to bym żadnego narkomana nie poznał. A tak to kilku mnie robi. Holm! Jedno im się udało. Po 5,19 paliwo. Jak tam będziesz u górala, to weź mu podziękuj, wiesz? Że głosował, bo ja nie byłem pewny, ale powiem ci, że dobrze, dobrze, dobrze wybrał. Nie, jest dobrze, teraz jest lepiej, czuję to, wiesz? Darmowy ZUS. Takie podstawowe rzeczy naprawdę, to mi pomaga, wiesz? Nie, no, silnik i to. Rzeszów przyjechał, nasz stary znajomy, kurwa. No.
To akurat patrz, jak się złożyło.
Czemu?
Nie ma lawety, ty masz lawety.
Ta, może by chciał jechać. Rzeszowowi się zepsuła laweta. Tu jest nasz nowy, nowy klient. Ksywa żołnierz. Żołnierz patriota, kurwa. Ty, te złote felgi to ci powiem siedzą. Jego, nie? Fele, kurwa, siedzą. Siedzą jak nic, chłopie. Mówiłem ci, gdzie kurwa Mercedes, chłopie, Iveco to jeździ, kurwa. O, Matko Bosko, kurwa. Co? Dobra.
Patrzcie, jak opona siedzi, bo...
Fajnie, nie? Ładnie. Jakie to masz dwudziestki? Dziewiętnastki, ale na tym to ładnie wyglądają, no. Tak, tak, mała, bo to ten. Fajnie wygląda. Na Rzeszowie to od chuja złodziej, to wy tam se żyjecie, kurwa. Chłop. Się nie bój, chłop. <laughs> Ty Ślązak, bo jechałem w tym samym miejscu, co ten dziadek jechał kiedyś, wiesz, to z Dąbrowy, co nie umiało jeździć, nie? I człowieku, ty naprawdę kradną tam linki. Tylko mi ukradli końcówkę. Linkę zostawił końcówkę, musiałbym im, wiesz co, musiałbym im karabinek potrzebował. Ukradli człowieku, no w tym samym miejscu zaparkowałem na 10 minut, kurwa. Patrzę, oni ukradli. Pozdrawiamy dziadka z Dąbrowym, chyba że już się zajebał, że on jeździć nie umie, to może już nie żyje, nie? Jest taka duża szansa, nie? Ty, budowniczy, co tam budujesz? Dobrze, że szorujesz tymi butami za 280 zł, także spoko, kupi się nowe, nie?
Tego no wiesz tam, bo tutaj od tego, od dołu, no kurwa tam będzie też zamykane.
Nie kupisz nic teraz, tam nie kupisz. Tam nie kupisz, tylko na Zgorzelcu i na tym. Nawet na górze nie znajdziesz, na Zgorzelcu tylko. Lipa. A nie masz tej linki swojej, co miałeś?
Muszę zobaczyć.
A co masz nie objechać, no kurwa. Jak cię znajdę, jakby cię złapali, to powiedz, że kurwa panie teraz mi ukradli właśnie. Nie uwierzy pan. I już, no co. Powiem ci, lawetka fajnie chodzi, ta. Ta ładnie, tam też można jeździć, kurwa.
Ładnie i wygodna.
Ta to fajnie, nie no w tym automacie i ten, to ci powiem, że petarda, nie. Inna gadka, kurwa. Ten buduje, pa. Budowniczy Michał taką robotę to się za kasę robi. Ty budujesz tutaj dom, chcę. Klocki Lego już. Idzie dziadek, rano mi tutaj pan będzie dzwonił. Myślę o 8 albo o 8:15. Cześć. Przyjedziesz? O co chodzi? No mam temat. Przyjeżdżam, wiesz co, te główki są ustawione. <laughs> Dla ciebie niskie, a co dopiero dla mnie? No umyj sobie już, daj, ja tata zrobi. Ja zamykam w tą stronę, no. Tak se możesz umyć. To jest dobre, wiesz do czego? Do mycia nóg. Brrr, brrr, ty Ślązak, to jest do mycia nóg dobre. Nie?
Nie, no to dopiero pomyłem.
Aha. Ta? Co zrobiłeś znowu?
Nic, autko mi się
Synek, synek, synek. Dobra, zbieram się, kurwa. Laweta chodzi dobrze ta nowa. Jak kiedyś będę musiał jechać, to nie pojadę.
I pierwszy o 9 otwierają.
Ja? To masz, kurwa, możesz się wyspać. Zenek, pamiętasz, że masz te koła jeszcze, nie? Żebyś bez kół nie pojechał, bo możesz trochę cię kołysać. <laughs> No dobra, już zamykaj, no. Aha, siodełko, nie, no tam myślę. Daj, ja ci zamknę. Może już tam nie ma, synku, wiesz? Może już się woda skończyła. Pan se wleje tam, wiesz? Tak, kurwa, dobra. Aha, ty to cię nie ogarniętego. Śmigam do domu, panowie. Kończę tą imprezkę. Chłopaki wyjechali. No i tyle. Do następnego. Pozdrawiam.